Myślę sobie o Bruno Cornacchioli. Protestant nienawidzący kościoła papieża. Wygrawerował sztylet specjalny z napisem śmierć papieżowi i przygotowywał się do zabicia papieża na audiencji. To jest też zdumiewające. Głosił wszędzie, ewangelizował w ówczesnych Włoszech, w ówczesnym Rzymie. Połowa XX wieku. Pięknie mówił o Jezusie. I to jest zawsze zdumiewające. Widzicie, że można pięknie mówić o Jezusie, a jednocześnie nienawidzieć Matki Bożej, nienawidzieć Kościoła, nienawidzieć katolicyzmu. On ział nienawiścią do Matki Bożej, do Kościoła, do sakramentów, do wszystkiego, co katolickie. Uważał, że Kościół katolicki jest synagogą szatana. A jednocześnie od rana do wieczora ewangelizował na ulicach Rzymu. Rozumiecie to? I mówił o Jezusie. I kiedy był ze swoimi dziećmi, trójką dzieci, objawia mu się Matka Boża. 45 minut trwa objawienie. Zmienia go całkowicie. Całkowicie. Niesamowite. Staje we Włoszech jej jednym z największych świętych maryjnych. Tych, którzy żyją w niesamowitej przyjaźni z niewiastą, którzy całkowicie całe swoje życie odtąd poświęcają jej, aby doprowadzić do triumfu jej niepokalanego serca. Kto to jest? Ona ma taki wpływ na Boga. Jej Bóg niczego nie odmawia, wiecie? Pamiętacie wesele w Kanie? Jest wesele, zabrakło wina. Na weselu jest Maryja, Jezus, a apostołowie. Niektórzy mówią, że para młoda, zapraszając Jezusa i Maryję, nie wzięła pod uwagę, że Pan Jezus przyszedł już z apostołami. I zabrakło, bo przyszli nadspodziewani goście. I Maryja przychodzi do Jezusa i mówi: synu, zabrakło wina. A Jezus mówi: czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto, jeszcze nie nadeszła moja godzina. Wiecie, trzeba znać idiomy w językach starożytnych. Bo jak czytasz to po polsku, to z tego wychodzi, jakby Jezus ściął Maryję. Czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Co się wtrącasz? Ale to jest idiom. Idiom hebrajski, który w greckim tak nie wybrzmiewa, a który tłumaczy się w sposób żartobliwy i humorystyczny, tak jakby Jezus powiedział, co nam do tego? Maryjo, nie wtrącajmy się. Mówi to z uśmiechem, bo to jest humorystyczny idiom.
I Maryja, widząc uśmiech Jezusa, a znając go jak nikt nigdy we wszechświecie go nie zna i nie będzie znał, jak ona, bo 30 lat jest z nim, mówi od razu do sług, oni się już porozumieli w sercu, od razu do sług mówi, uczyńcie wszystko, cokolwiek wam powie. Wiecie, co jest najbardziej ciekawe w tym wszystkim? Jezus mówi, nie nadeszła jeszcze moja godzina. Jaka godzina? Objawienia mojej chwały, chwały mesjańskiej. To tak jakby Jezus mówi, Maryjo, my z Ojcem ustaliliśmy inny moment na objawienie mojej chwały. Jeszcze nie nadeszła moja godzina. Nie przyspieszaj. Bo w Trójca Święta inaczej to wszystko zapoczątkowała. Gdzie indziej, w innych okolicznościach. Nie teraz. Jeszcze nie nadeszła moja godzina objawienia mojej chwały. Ale Maryja mówi, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, do sług. I wskazuje na Jezusa. I obrazowo mówiąc, Jezus patrzy na Ojca, Ojciec patrzy na Jezusa i mówi, synu, zmiana planów. To będzie teraz. Jezus dokonuje pierwszego cudu dla rodziny, dla małżonków w Kanie Galilejskiej. I jak się kończy ta perykopa ewangeliczna? Jezus objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Kto ma klucz do cudów? Kto ma klucz w cudzysłowie do zmiany planu? Bo oczywiste jest to, że Bóg wiedział, że tak się stanie. Ale pokazuje nam przez to wydarzenie, jaka ona jest niesamowita, jaki ma niesamowity wpływ na Boga. Rozumiecie? Jak Bóg jest w niej zakochany, ona może zmienić plany. Plany Boże.